Przemierzyliśmy grobowce Naxxramas. Wspięliśmy się na każdą grań Czarnej Góry. Lecz świat znów potrzebuje bohaterów, gdyż pojawiło się nowe zło. Będzie ryzyko. Będzie zagrożenie. Będą prastare świątynie pełne artefaktów, skarbów i pułapek. Kto odpowie na wezwanie?
Trzeba nam odkrywców, bo my ligą odkrywców się zwiemy. Przygody ty chcesz, więc ciebie też tu potrzebujemy.